Wybrałyśmy się z Marlenką. Marlenka się chce pokazać.
Cześć!
Na rowery. Na punkt widokowy w Rumi, na górkę, już zapomniałam jaką, markowcową.
Markowcową.
O, dobrze, że mam tutaj lektora. I rowery zostawiłyśmy na dole, bo ja nie wiem, ona by może wjechała. Ale ja nie. Ale pokażemy wam, jak tam wejdziemy. Jakie są piękne widoki. Generalnie normalnie ludzie chodzą na skróty, ale nie. My idziemy naokoło, bo będzie lepiej podobno. Mhm. Ciekawe. <laughs> Tu jak ktoś ma lepszą kondycję niż my, można rowery zostawić. I idziemy sobie po schodkach. No, to jesteśmy już na wejściu na punkt widokowy.
O tam ci mówiłam.
Co?
Tam na dół ci mówiłam, że można iść na skróty. Nie widać jakiś
Tam gdzieś można iść na skróty.
tam była ścieżka i tam jest ten metalowy.
A. Aha, okej.
No, więc mogę iść na skróty.
Dobra. Wchodzimy i widzimy się na górze. Tam generalnie widać kawałek morza, ale trzeba wiedzieć, gdzie patrzeć. A tak poza tym to taki o widok na miasto. Tak po prostu. Tu można wyjść jeszcze wyżej, ale ja się już cykam. No, a zaraz jak już zjedziemy, to gdzie ty jesteś? Nie, tu widzę, tu. No patrzę w dobrą stronę, ale powiem ci, że nie widzę.
Ej, nie, troszeczkę tu jest.
A, widzę!
Ja nie widzę.
Ja widzę! Widzę! To tu pójdziemy zaraz zjeść. Taram, tam, tam, tam. Pozwoliła nam zejść skrótem. No ale generalnie to wcale się tak lekko nie wchodzi, bo tu można się też poślizgnąć na przykład.
Dlatego nie naokoło.
No właśnie. <laughs> Hop, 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 hop. Idziemy jeść. <laughs> Należy nam się. Uuu!
Zjeżdżasz?
Oczywiście. Nie mogę się położyć. Szybko będę jechać? I krótka przerwa.
Trochę zabłądziłam, ale jadę. Myślę, że w końcu dojadę do domu. Marlena mi tak kazała jechać, trochę jej ufam, zobaczymy.
Następnie skręć.
Ale piękny zachód.
Pięknie, tam będzie jeszcze fajnie.
No, jak zdążymy.
Jak ty śmigasz szybko. Jedziesz.
Nie, tak naprawdę nie umiem jeździć na rolkach.
Ojej.
<laughs> Tylko tak udaję i świruję pawiana. Ale hamować nie umiem.
Dawaj, bo ja nie chcę się zatrzymywać.
Biegaj pierwszy. Ale jeszcze wam muszę nagrać, jaki jest piękny zachód słońca dzisiaj. Cudo. To witam się z wami dzisiaj znowu z kuchni, bo dzisiaj idziemy na grilla, więc ja postanowiłam, że też zrobię kilka rzeczy i robię szaszłyki z indykiem i z warzywkami. Mam już przygotowaną marynatę z Thermomixa, z przepisu thermomixowego. Kroję właśnie indyka, będziemy marynować, żeby było pyszne. No, będę jeszcze robić sałatkę, więc będzie pysznie. Ja jeszcze taka nieumalowana, nieogarnięta, bo ja rano wstałam. Leciałam do sklepu, żeby kupić składniki, bo mówię, jak dzisiaj jest drugi, sklepy są otwarte po całym jednym dniu zamknięcia, to trzeba iść od rana kupować rzeczy, bo później już nic nie będzie. I dojechałam do sklepu około 11, chyba chwilę przed, to już tak powiem Wam, w tym mięsie nie było za dużego wyboru grillowym. Mam taką właśnie super sałatkę z brokułem. To jest moja ulubiona sałatka chyba. Na takie właśnie letnie rzeczy. I daję tam tak: brokuła, ogórek, pomidor i ser feta. Znaczy, no wiadomo, nie feta, ser kanapkowo-sałatkowy, tak? Oczywiście to, co z indyczka zostało, to idzie dla tej oto damulki, tak? Dostajesz indyczka? Proszę bardzo. No, także piesek już dostał. Indyk pokrojony, więc teraz marynuję. Zobaczcie, gęsta ta marynata. Pachnie przepięknie. Myślę, że to będzie bardzo dobre.
Stawiam do lodówki i biorę się za krojenie warzyw i robienie sałatki. Większość składników mam już w misce. Do tego jeszcze dodaję trochę soli, pieprz, śmietanę, czosnek, zioła prowansalskie i gotowa pyszna sałatka. Sałatka gotowa, <clears throat> to zabieram się za krojenie warzyw do szaszłyków. W końcu zacznę zarabiać, trzeba zapłacić Agacie za miniaturki. I Agata będzie je robić Photoshopa.
No.
Co? No.
Jakie miniaturki?
No na YouTube'a, do filmów.
A. A nie muszę otwierać oczu.
No oczywiście.
Czy on nagrywa zdjęcia?
Tak, ale w wieku może się otworzyć. Także
Później się wiesz, Żeby poszedł? Nie, idzie tu.
Ale jaka ten?
Ucieka tą kolką.
No to z rana zbieramy się na siłownię. Dzisiaj jadę na rowerze, więc zjeżdżam po rower i jedziemy się spocić.
Ale czekaj, najlepiej ona... Jak popatrz. Będzie goniła to, to wtedy ona widzie, tak to biegnie za nią. Jakby goniła jakiegoś...
Zajączka.
Dokładnie. Chodź. No tak. Do mnie. Czekaj. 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 No.
O nie! To już koniec po piłeczce. Halo? Halo, musisz przyjść i mi pomóc. O nie, zgubiłam pieska.
Gdzie? No gdzie jest piłeczka?
I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Dzięki wielkie za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić kciuka do góry, zostawcie też subskrypcję, a w komentarzu napiszcie, jak minęła wasza majówka. Dzięki wielkie, cześć! Pum, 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 pum. Co powiesz widzowi? Tak to jest, kiedy próbuję coś dla was nagrać.